Ostatnio nagrałem film, w którym to kupiłem cały sklep Teamu X i powiedziałem wtedy, że jeśli będzie tam, nie wiem ile chyba, trzydzieści koła lajków, to poproszę ich, żeby przygotowali dla mnie mystery boxa i odpakuję go w jakimś filmie. I dzisiaj, widzowie, nadszedł ten dzień, w którym to będziemy odbierać paczkę, w sumie to z tego, co mi Shi opisał, to paczki nawet, z domu X i będziemy je odpakowywać. Przy okazji będziemy zgadywać, co dostaliśmy od kogo, no i przy okazji jest to tyle spoko sprawa, że każdy wrzucił tam jakieś swoje prywatne rzeczy, więc ja nie wiem, co może być prywatne. Przekonamy się, widzowie. Tak czy jak możecie dupnąć lajka, o jeśli nie zostawicie lajka, widzowie, to będzie ładowane w was, więc teraz macie trzy sekundy, żeby przydupić lajka na dole, przy okazji sub też jest obok. Możecie dupnąć suba i być przykładnymi widzami, jak takie osoby jak Amisiowa, Vito siedem siedem pięć, no nie, no mam nadzieję, że to nie ten Vito. Dobrzan Dobrzy, Sebastian, no od niego w Poznaniu chyba dostałem ostatnio, widzowie. Mateusz Łochowski. No i bardzo ładnie, dla tych, co nie zostawili suba, walimy strzała. O kurde, wyjechał w obiektyw. On kosztuje dużo. Możecie, widzowie, w komentarzu napisać R I P, wówczas wylosuję między wami jakąś koszuleczkę. Tutaj właśnie koszulki przygotowujemy dla Teamu X, żeby zrobić małego trade'a, więc jeśli chcecie dostać ode mnie na przykład taką koszuleczkę z s m store kropka p l, tutaj macie kryształki, macie tutaj również em, taką ładną folię świecącą. To wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwonem, a w komentarzyku napiszecie R I P i do jednej albo do dwóch osób trafi koszulka, więc e, no, se włączcie powiadomienia, bo w następnym filmie będę mówił, kto wygrał. A i dosyć śmieszna rzecz, y, generalnie to jest z ciekawości, bo tak, to jest koszulka dla Leksi. <laughs> Ja p***le, to jest wielki dywan. No słuchajcie, widzowie, tak właśnie ona się prezentuje. Słuchajcie, my to wszystko pakujemy i też pakujemy walizę do Teamu X, więc widzimy się już w autku. Dobra, słuchajcie, my już dojeżdżamy. Ogólnie koło domu X jest straszne gówno i nie chodzi tutaj o członków ani o to, co robią, tylko o tą drogę rozbaną. Przecież tu k***a tak telepie, że normalnie ja p***dolę. Ej, tu asfaltu nie ma nawet. Pierwszy raz w życiu zauważyłem, że tu asfaltu nie ma nawet. Dobrze, słuchajcie, w takim razie... O kurde, faja, nawet bramę już nam otworzyli. Dzwonimy do Sheo teraz. Halo, my pod bramą już jak coś, pod tą już przy domu.
A brama jest zamknięta?
Ta przy domu jest zamknięta, ale ta pierwsza była otwarta.
No to niedobrze, bo nie mam klucza. No nie dobra, to idę poszukać klucza.
No chyba, że... A czekaj, a przez bramkę przejdziemy normalnie?
Przejdziecie.
To słuchaj, to możemy zaparkować pod bramą tutaj, o, czy nie?
Tak, tak.
Dobra, to chodź, wariacie, bo przytulić się chce.
Dobra, idę.
Halo, proszę mnie wpuścić.
Tamta bramka!
A tamta bramka.
Mega dziwnego, cześć, cześć, cześć.
Lecimy. Ale masz kominiary.
Jestem k***ny byk.
Nie, nie.
Coco Chanel na dobry dzień. Kim chciałby pan zobaczyć na Fame M M A?
Young Chuk, wyzywam cię na pojedynek w oktagonie.
Young Chooks?
Oktagon zweryfikuje, kto jest kasztanem.
Ten, kto przegra, jest kasztanem.
Jedna rzecz, jedna rzecz.
Dla każdego po jednej albo po dwie, a ty masz k***a wszystkie trzy X L.
O! Co ty gadasz?
Wszystkie wzory nowe.
Zajebiście. A to dla wszystkich jest?
Co to jest, coś nowego?
Tak, no bo stwierdziłem, że Leksiu chodzi w trzech koszulkach na ciężko.
To ma kolory?
To ma kolory i tam są eseczki dla,
O mój Boże.
Ja zawsze w tych ciuchach chodzę, bo one są super.
dla S-ki, M-ki, a dla niego trzy X L-ki cztery. To jest wielki dywan.
Tutaj nasz kolega Filip będzie walczył z Young Chucksem.
To prawda.
Walka na Fame dwadzieścia osiem.
A to już tak za trzy miesiące jakaś.
<laughs> Tak, coś takiego.
Sheo w tym czasie poszedł zapakować paczkę.
Co ja mam robić? Do kosza czaro N B A rzucę? O nie, bo oni idą. Ej, to ja zamykam oczy w takim razie, co?
Dobra, uwaga, nie patrz się!
Nie patrzę się, zamykam oczy. Ja się boję, co tam jest. Niezabezpieczone pudełko. Co może być w środku, widzowie? Skąd ten soczek leci? Mam zamknięte oczy. Co? Ja mam zamknięte oczy! Dobrze, ja sobie idę stąd, bo mnie wyzywają.
Zostało to już przekazane.
Wszystko zostało przekazane?
Tak, nawet skleiłem ci ten karton.
Dziękuję, Macieju.
Nie ma sprawy.
Dobra, to czekaj, to teraz ofni.
Ja chciałem jeszcze powiedzieć tylko o tym, żeby się zareklamować.
O!
Zareklamuję się.
Zareklamuj się.
Mogę? Dziękuję.
Sklep T K.
E, moi drodzy, wpadnijcie na mój kanał, ponieważ należy mi się, dlatego że organizowałem to, a tych ludzi nie jest łatwo zmusić, żeby coś dali.
To prawda.
Wiesz, jak to wyglądało? Latałem z kartonem po domu. Tydzień im mówiłem, zostawcie rzeczy gdzieś tam, ja to zbiorę i wsadzę do kartonu.
A z kim był największy problem?
Nic. Z nikim nie było największego problemu, dlatego że, dlatego, że wszyscy w tym samym momencie oddali.
Z każdym był.
Wtedy, kiedy do nich przyszedłem do pokoju, pukam, mówię, wsadź tu coś.
Dzięki, Maciuś. Nie jesteś najlepszy, Maciuś.
Dziękuję. Nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Naprawdę, dziękuję. Nagramy Minecraft razem?
Nagramy. Nawet szykuję taką serię, żebyś też nie wystąpił.
Dobrze, też. Dobrze.
Oficjalnie zostało już powiedziane.
Dobrze. Podpisany już kontrakt został.
Podpisany <laughs> kontrakt podpisany.
Dziękuję serdecznie. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już w domu, w takim razie pora odpakować paczki. A przypominam tylko o lajku, o subie, bo wtedy możecie zgarnąć koszulkę. Jak nie zostawicie za trzy, dwa, jeden, to... Ty już odwracasz głowę, widzę, że się boisz, co?
No bo ja się boję strzała. <laughs> No nie, fuck, oła!
To się będzie działo z wami, widzowie, jak lajka i suba nie zostawicie. Nerf, please sponsor me. Naprawdę, ja bym chciał. To jest top jeden współpraca, którą chciałbym w swoim życiu, przysięgam. Dobra, może zanim przejdziemy do tamtej paczki, to odpakujemy sobie taką małą, bo właśnie do mnie przyszła. G B S Pyszny Fest. <laughs> Słuchajcie widzowie, przyszły do mnie G B S Pyszny Fest batony orzechowo-karmelowe, które możecie kupić teraz tylko i wyłącznie w sieci sklepów Kaufland. Tak samo zresztą jak G B S w puszkach, aczkolwiek jeśli nie macie Kauflanda blisko siebie, to teraz przez dwadzieścia cztery godziny macie minus trzydzieści procent widzowie na wszystko na G B S kropka P L. Zróbmy sobie test tego batona. G B S, jak widzicie, zaczyna produkować produkty żywnościowe, czego pierwszym efektem są właśnie chociażby te batony. Tak swoją drogą te dwa batony mają tyle kofeiny, co jedna kawa rozpuszczalna, więc jak sobie lubicie na przykład troszeczkę, wiecie, tak dupnąć, to sobie jecie takie dwa batony i normalnie wystrzeleni chodzicie tak o. Jak sobie zrobicie zdjęcie z takim batonem, oznaczycie Kaufland oraz mnie, to bierzecie automatycznie udział w konkursie na sto takich batonów. To bodajże są dwa albo trzy kartony, więc e, ja bym wziął udział. To tak jakbyście jedli sobie to codziennie i na przykład pijecie sobie jedną kawę rozpuszczalną dziennie, to sobie macie na pięćdziesiąt dni. No dla mnie stonks, widzowie. Dobra, robimy test batona. Chcesz jednego spróbować?
No.
Proszę, dla ciebie i dla widzów.
O, dzięki.
Uwaga, jemy.
No jaki jest dobry, ty!
Dobry, no.
G B S pyszny fest.
Ej, to jest jeden z najlepszych batonów, jakie jadłem.
Ej, legitnie. Nie jest turbo słodki. Lekki posmak słonego. Te orzechy są takie wyraziste mega. Ej, szczerze, jest totalnie kozacki. Taki malutki, intensywny. No, wydaje mi się, że wystarczający właśnie, żeby sobie umilić na przykład poranek, widzowie. I przy okazji się wystrzelić normalnie, tak chodzić na buzowanym. Jak ja zaraz tą paczkę od Timur zdupię normalnie. Dobrze widzowie, więc pamiętajcie, że teraz na G B S kropka p l macie trzydzieści procent zniżki na wszystkie kawusie. Róbcie zdjęcia z batonami. Cztery kartony do zgarnięcia, bo się dowiedziałem, że cztery to sto batonów i tyle. Yy, idziemy otwierać paczuszkę w takim razie. Wariacie, zapodaj mi, co tam jest, bo musieliście, nie wiem, to jakoś dziwnie nosić, więc jest pudełko, tak? Okej, jest pudełko. To wyciągam po kolei w takim razie. Yy, I mamy tutaj, mamy tutaj jakiegoś yy, pieska. Mi się wydaje, jest śmieszny piesek tu jest w ogóle. Nie wiem, od kogo to może być, ale mi się wydaje, że to jest od... Ja obstawiam, że to jest od Julki akurat, dlatego, bo mają dwa pieski, czuję zapach perfumów Julki, bo testowaliśmy ostatnio, widzowie. Mi się wydaje, że to jest sto procent Julka akurat, więc kładę pieska tutaj, bo on śpi. Zobaczmy dalej w takim razie, co to mamy w następnym yy, sięgnięciu ręką. Okej. Poznaj Airport. Co to jest? Może jakaś wiadomość w butelce. Halo. Simple instruction. Wash all parts in warm soapy water before using. To chyba nie jest ukryta y, wiadomość, widzowie. Stąd soczek może lecieć. Kurde no. To jest różowe. Nie wiem czemu, ale mi się wydaje, że to akurat Natsu mogła wrzucić. Nie mam pojęcia, naprawdę. Mi się wydaje, że Natsu. Lecimy dalej, widzowie. Matsu, Matsu, Matsu. O kurde, faja, czekaj, co to jest?
No, z tym ostrożnie.
O, o, o kurde, dostałem, <laughs> dostałem Neon Team X. Ej, zajebiste! Tylko kto to mógł dać? Mi się wydaje, że to na pewno nie był Sheo, bo Sheo wszystko organizował. Mi się wydaje, że ktoś wziął i po prostu zajebał to z salonu. To byłby skłonny, żeby zajebał coś z salonu. Nie wiem, może Pieszko. Mi się wydaje, że on by był skłonny, żeby ukraść taką rzecz. Ja powinienem zgadywać, ale ja nie zgadłem pewnie żadnej osoby, no nie mam pojęcia, ale no mi się wydaje, że on wziął i taki...
Eee, nie chce mi się wrzucać do tych boksów.
Wziął byle rzecz i mówi, dobra, to niech będzie. Ale fajne, podłączę sobie. Zobaczmy, jak to działa w ogóle, widzowie. Ty, może odpalimy coś na telewizorze, co?
No.
Czekaj, przegląd strony głównej. Co mam na głównej?
Twoją starą mam.
Aferki, ulubiony zespół, New Worlda i ulubionego youtubera. A tu drugiego ulubionego youtubera. A tego nie oglądam, czemu mam to na głównej? A właśnie, jak wygląda ten neon, widzowie? Halo. Update, widzowie. Rozjebany neon Teamu X. Tak mnie lubią właśnie. Wkładamy łapy, widzowie. Coś tutaj jest, uwaga. Ale zajebiste okulary trzy D. Szybkie bardzo, widzowie. Kurde, faja. Dobra, ale od kogo to może być? Szybkie okulary trzy D, kto by mógł wrzucić? Może ty wiesz.
Może czaro.
Czaro wrzucił? Bo szybki jest?
No nie wiem.
Dobra, to niech będzie. Kolejna rzecz.
<laughs> O, Natsu mam na butelce, widzowie. Fest Festival Natsu na festiwal kropka p l. Kurde, butelkę z Natsu dostaliśmy, widzowie. Z niej soczek może leci. Dobra, to jest od Natsu, mi się wydaje. To jest sto procent od niej. Tam to może było od Patrycji. Ale ile ja tych butelek dostaję? Nie wiem, czy oni mi sugerują, żebym przysiad na tym zrobił, czy coś. pięćdziesiąt tysięcy łap w górę i przysiad na butlach od Teamu X robię.
I siada kur... na butle od Vanisha.
Coś ciężkiego tutaj czuję. O kurde, ej, czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> Dostałem neon pieszko. Czy od pieszko i czy działający, widzowie? To zaraz się przekonamy, mi się wydaje. Czy on działa, czy nie. O, działa! Ten, ten działa. To może tam jest coś zepsute. Podpinamy jeszcze raz. No i ten jest skamem, ale to z dobrego serca pieszko dał. No on może lubi dla Filipka, a nie roz... daje. Co to k***a jest?
Harmonika.
Jak się na tym gra?
Wdmuchnij w to.
<laughs> To mi się wydaje, że to jest Leksio akurat, ta harmonijka. Nie wiem czemu, ale obstawiałem, że niego, bo on jest taki muzyczny chłopak. Znaczy, myślałem, że on do paczki mi gówno wrzuci, bo ogląda też Szkolną siedemnaście. No ale no dla kolegi nie zrobię takich rzeczy. <laughs> Powiedział pewnie. Ej, ja chyba wiem, co to jest. Są perfumy. Dostałem perfumy, wariacie. Ja testowałem, widzowie, ostatnio. I zobaczmy, czekajcie, to są Natsu perfumy. Czemu te ładniej pachną niż tamte, które zamówiłem wtedy? Nie wiem, widzowie, ale to są Natsu perfumy, bo są różowe. I nie k***wa, to są Moni, bo na zawleczka jest ta, ale to jest różowe.
Mm.
Widzowie, nie wiem, co myśleć o tym. sto procent to są perfumy Moni, bo one były czerwone, widzowie. Pamiętacie, widzowie, jak ostatnio robiłem test i no mniej więcej moje reakcje na te perfumy były takie. Ja czuję takiego spirola po prostu.
Ale właśnie jest Spirol.
A teraz? No nie wiem, nagle te perfumy git pachną, no o chodzi w ogóle. Mówiłem, że to nie jest wina teamu, tylko tych, co produkują. Weźcie się tam ogarnijcie i lepiej tą łyżką mieszajcie te perfumy, żeby każdy dostawał taki ładny zapach jak ten. Bo ten legitnie, legitnie mi pasuje. Znaczy nie, że mi, tylko że dla mnie. Tak, wiecie, o co chodzi. Kolejna rzecz.
O.
Mm. Powiem tak, widzowie, dostaliśmy gumkę. Kto w takiej gumce chodzi? Może to jest gumka Julki? Nie wiem, no tak mi się wydaje. Nie sprawdzimy, widzowie, nie mamy włosów, więc D N A nie zostanie sprawdzone. I sorry, że mówię jak debil ogólny od początku tego filmu, ale nie wiem, mamy jakiś mood dzisiaj zje... Wiecie, o co chodzi, widzowie? Propos rzeczy, dostaliśmy... O, okej. Co to jest? Rozjebany naszyjnik, okej. Ja ostatnio dla Teamu X dawałem taki bardzo fajny z mojego sklepu, ale ten mi fituje dzisiaj. A od kogo taki naszyjnik? No myślę, że od jakiejś dziewczyny on jest, co? Kto chodzi w takich nasiorach? Mi się wydaje, że to Julki jest. Znaczy tak zgaduję, no ale pewnie nie, pewnie kurwa nic nie trafiłem. O! E, czy ktoś mi się oświadczył, widzowie? Mm, nie chuj. Dostałem pudełko oświadczynowe. Kto chciałby mi takiego pranka zrobić i złamać mi serce? Wydaje mi się, widzowie, że to Monika Kociołek. Ona mi łamie serce całe życie. Patrycja też mi łamie serce, widzowie. O kurwa! Czy to są te okulary, co na***ny będę po nich, ty?
O kurwa.
Co jest, ty? Wariacie, ja ci założę.
Wypij, co jest grane?
Siema, operuj, na nagrywaj, nagrywaj.
Nie chowaj się.
<laughs> Ale od kogo to? Myślę, że od Sheo, bo on nagrywał chyba filmy z czymś takim. I myślę, że to jest od niego, ten glasy, bo on taki kontentowiec jest, że on, wiecie, on na YouTubie, widzowie, to on był jakby jeszcze tego, jakby nawet nie wiedzieliście, co to jest. Nie wiem, chciałem zażartować z walenia konia, ale po ostatnim filmie parę tygodni temu to może już nie zażartuję sobie z tego. Zobaczmy, co jest tutaj dalej, czekajcie. Jeszcze zostały rzecz. Co to jest? Co to jest? Dostałem gacie kogoś. O fuj, widzowie. Mi się wydaje, że po rozmiarze to na pewno nie jest Leksiu. Mi się wydaje, widzowie, że to są gacie Sheo. Jak pisałem do Sheo, to spytałem się dla niego, mówię, może ogarniasz jakieś <laughs> gacie od kogoś? Albo pilota. A on mówi, ta, normalnie, będzie ugadywane, zasugeruję. No i ku... chyba sobie wziął to do serca za bardzo. Macam, widzowie. I to jest chyba od Czaro, mi się wydaje, bo on chyba... Chociaż nie, może od Natsu to jest. Nie, ona ma mniejsze rączki, więc myślę, że nie. Myślę, że to jest od Czaro. Rękawica, widzowie, którą napierdolał podczas treningu. Też wam mogę napisać, jak nie zostawicie lajka, suba oraz w komentarzu nie napiszecie R I P i wtedy sobie zgarniecie koszulkę, czajcie? O kurde, faja, ale zajebiste glasy. Mi się wydaje, że to są damskie okulary.
Ale siedzą ci, serio, no.
Ale siedzą. Mi się wydaje, że Patrycja dała okulary dla Filipka. Ale nywy. Macu, Macu, Macu. Czekaj, co my tutaj mamy? Czy to jest naklejka? Naklejka z Fortnite'a. Scar. Super broń. Zajebista. Uwielbiam grać Scarem. Ja myślę, że dał mi to... Mam w głowie Czaro, bo myślę, że on, on, on wygląda na takiego O G playera Fortnite'a właśnie w tym sezonie teraz, żeby dać mi takie coś. <laughs> Następna rzecz, widzowie. Długopis. Kurde, no nie wiem. Nie, to jest chyba Julki. W Julce pokoju byłem. Znaczy Sheo Julki, żeby kurde było, że nie wiem, że ja chodzę ludziom do pokoju i na przykład mówię, o, o, co ty masz w tym pokoju? Ale no rzeczywiście, jak byłem u nich, to mieli fajne długopisy. Mi się wydaje, że to Julci długopis, że dla Filipka długopis, żebym na przykład napisał coś fajnego. Dobra, k***a, nagrywaj mnie, a nie to. Kolejna rzecz. O fuj, tu skarpetka jakaś jest. Czekaj, co to jest jeszcze? Dostałem wilka narysowanego, a wy co to jest w sumie? Kto tak rysuje? A, to jest napisane Czaro. Dobra, ja po prostu spojrzę do tego boksa i mamy Moniczkę jeszcze tutaj, to na pewno wiemy, od kogo to jest. Dobrze wiemy, że jest to od Natsu oczywiście, nie? A ja coś takiego też ostatnio dawałem im, bardzo ładne koraliki, ale te Moniczki, widzowie, to myślę, że kurde faja będą chyba noszone, co? Myślę, że bardzo ładne.
Czas na ostatnią paczkę!
Dobra, Filip, zamknij oczy i nie podglądaj na razie. Ja na początku widzom pokażę, co to jest.
Dobra.
Dobra.
A ile tych rzeczy jest?
I to jest jedna rzecz.
No.
Poczekaj, stoi teraz przed tobą.
Okej.
No i dawaj.
Już?
Tak.
<laughs> Ojej! Mojego crusha dostałem. Dziękuję. Co byś chciała obejrzeć, wariacie?
Przyjął Minecraft? Dobrze, obejrzymy zaraz. Bardzo fajna. Powiesiłbym Patrycję na ścianie, ale to ma bardzo zły wydźwięk, więc tego nie zrobię. Dobrze, mi się wydaje, że to od Patrycji dostałem, żebym pamiętał o niej, ona chciała na pewno. Słuchajcie widzowie, tak czy siak, ja wam dziękuję serdecznie za uwagę, za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie, żeby sobie zostawić suba, żeby sobie zostawić lajka. Instagram wbijacie, bo fajne zdjęcia tam rzucam. Przy okazji w ogóle napiszcie mi, jak dotrwaliście do tego momentu. Koks w komentarzu napiszcie k o k s. To ja będę przypinał serduszka i będę wiedział, kto oglądał do końca. I napiszcie po tej wiadomości, czy wam się podoba taki kontencik, czy jest do dupy. Tu macie jakiś poprzedni film, tutaj macie polecany dla was, więc jak jakieś gówno się wam wyświetla, to znaczy, że oglądacie gówno, czyli mnie. Subskrybujcie i